Wow! Cześć! Witam Was serdecznie w Halloween. Dzisiaj jest Halloween i dzisiaj zrobimy coś z dyni. Jako że dzisiaj straszna i długa noc, to przygotuję dla Was dzisiaj coś mega pożywnego. Pokażę Wam, co zrobić z dyni, leśnych grzybów i polędwiczki wieprzowej. Zapraszam. Dziś przygotujemy polędwiczkę wieprzową w sosie dyniowo-grzybowym. Składniki, jakich będziemy potrzebować, to przede wszystkim polędwiczka wieprzowa, jedna. Następnie mała dynia, myślę, że będziemy jej potrzebować miąższu około dwieście gramów. Ponadto jedna cebula, jedna mała papryczka chili, dwa ząbki czosnku, malutki pęczek natki pietruszki. Do tego wszystkiego oczywiście leśne grzyby. Ja mam tutaj kilka dosłownie, chyba z siedem podgrzybków. Do tego wszystkiego dodamy szklankę bulionu. Ja tutaj został mi rosół z wczoraj. Do tego wszystkiego jeszcze mam tutaj mąkę orzechową, ale jeżeli macie problem z kupnem takiej mąki w sklepie, to możecie taką mąkę zrobić sami. Wystarczy tylko zmielić orzeszki arachidowe. Do tego wszystkiego jeszcze z, zużyjemy około pół szklanki śmietanki trzydziestoprocentowej, dwie spore łyżki słodkiej papryki w proszku. Mam tutaj też dwie łyżki soli wymieszanej z, z suszonym lubczykiem, a także sporą łyżkę oleju kokosowego. Zaczynamy. Dzisiejsze danie zaczniemy od przygotowania mięsa. Mam tutaj, jak widzicie, bardzo ładną i długą polędwiczkę wieprzową. Kroimy ją na plasterki jednocentymetrowe. Pokrojone plasterki polędwiczki delikatnie rozbijcie tylko swoimi dłońmi. Są one bardzo delikatnie, delikatne, więc tłuczka raczej by nie przeżyły. No dobrze, i teraz musimy je przyprawić. Przyprawię je tylko i wyłącznie słodką papryką w proszku, solą z dodatkiem lubczyku suszonego. Na sporej i głębokiej patelni rozgrzewam teraz jedną łyżkę oleju kokosowego. Na tym oleju kokosowym będziemy smażyć polędwiczki. Teraz, dlatego teraz e, pokażę Wam, jak je panieruję. Jak je panieruję? Po prostu obtaczam jedną polędwiczkę już przyprawioną, jeden plasterek w mące orzechowej. Wok już mi się bardzo nagrzał, dlatego teraz zmniejszam ogień i smażę te nasze opanierowane małe polędwiczki z jednej i z drugiej strony na złoty kolor. Spójrzcie, jak pięknie nam się przyrumieniła ta orzechowa panierka. Podsmażałam polędwiczki, nie wiem, cztery minuty na złoty kolor z jednej i z drugiej strony. Teraz je wyłożę na talerz z ręcznikiem papierowym, żeby jeszcze bardziej się osączyły z tego tłuszczu. I oczywiście nie myjemy patelni. Patelnię zostawiamy właśnie po tym mięsie i zaraz będziemy przygotowywać na niej sos. Teraz zabieramy się za naszą prawdziwą damę. <laughs> Jeszcze raz. Teraz zabieramy się za naszą prawdziwą damę. Mam na myśli oczywiście dynię. Musimy ją pokroić i obrać. Jakimś cudem uporałam się z tą toporną dynią i już jest obrana. Dlatego teraz pokroję na jeszcze mniejsze kawałki. Nie przejmujcie się za bardzo nad kształtem, ponieważ dynia, kiedy się rozgotuje, po prostu się rozwala, więc pokrojoną dynię wrzucę teraz do tego woka, na którym smażyło mi się mięso. Delikatnie podsmażam. Niech to się tak podsmaża około dwóch do trzech minut. W tym czasie przygotuję sobie cebulkę. Mam tutaj jedną cebulkę taką średniej wielkości. Kroję ją po prostu na taką sporą kostkę. Oprócz cebuli teraz dodamy coś na odstraszenie wampirów, czyli dwa ząbki czosnku. Też je pokroję na jeszcze mniejsze kawałki. No i papryczkę chili. Odkrawam tylko ten dzióbek. No i muszę usunąć te pestki. Jak już wiecie z pierwszego odcinka, wystarczy porolować papryczkę chili i wszystko nam po prostu wypadnie pięknie. Papryczkę chili kroję w plasterki. Po dwóch minutach do dyni dodaję pokrojoną cebulę, czosnek i papryczkę chili. Dokładnie mieszam. Zmniejszam ogień i zostawiam na około półtorej minuty. W tym czasie zabiorę się za nasze podgrzybki. Kroję je w plasterki. No dobrze, moi drodzy, do podsmażonej dyni z cebulą, czosnkiem i chili dodam teraz pokrojone podgrzybki. Poduszę to jeszcze razem przez jedną minutę. Moi drodzy, w międzyczasie wstawiłam właśnie wodę w garnku osoloną, po to, aby się zagotowała, a ja sobie gotuję w niej ryż. Do dyni i grzybków wlewam teraz mój rosół z wczoraj, nie pomidorową. Po około pięciu minutach od dodania bulionu do warzyw wleję teraz śmietankę trzydziestoprocentową. Wlewam ją bardzo powoli i szybko, energicznie mieszam. Wszystko niech się teraz poddusi, najlepiej na małym ogniu, pod przykryciem około piętnastu minut. Oczywiście przypominam Wam, że jeżeli gotujecie jakiś sos, zupę lub jakiekolwiek danie, to yy, sprawdzajcie zawsze smak, bo mimo wszystko dla Was coś może być albo niedosolone, albo przesolone. Ja tutaj spróbowałam sos i troszeczkę go dosolę, ale dosłownie minimalnie. I zostawiam jeszcze na chwilkę po to, żeby po prostu nam dynia zmiękła. W tym czasie posiekam natkę pietruszki. Posiekałam natkę pietruszki, natomiast ona jeszcze chwilkę poczeka. Do sosu natomiast teraz przełożę to nasze już podsmażone mięso.
Żeby się ze sobą zakolegowało przez około pięć minut. I delikatnie wymieszam je ze sosem. Niam, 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 niam. Pyszne, pyszne. Na koniec do sosu dodam odrobinę posiekanej natki pietruszki, żeby to nasze danie było kolorowe, no i trochę zdrowsze. Również delikatnie mieszam. I sos już jest gotowy. Teraz go wyłączam i czekam parę minut na ryż. Pokażę Wam, jak pięknie podać takie danie halloweenowe. Ryż już mi się ugotował, dlatego teraz e, przełożyłam już go do takiej małej filiżanki, bo jak wiecie, ja lubię sobie podać ryż w formie takiego stosika. E, jeśli zastanawiacie się, dlaczego ten ryż jest taki kolorowy, to dlatego, że kupiłam taką gotową mieszankę ryżu z, z suszem warzywnym. I są to tylko wysuszone warzywa, więc jest to fajna opcja, żeby trochę tych warzyw przemycić do diety, jeżeli ktoś z domowników ich nie lubi. No dobrze, teraz y, przełożymy ryż na talerz. Robię to w ten sposób. O, i mamy już piękny stosik. No i teraz wykładamy nasze mięsko razem z sosem. Ja tutaj najpierw y, wyłowię kilka kawałków mięsa i poleję z boczku troszkę sosu z grzybkami, z dynią. Kochani, halloweenowa kolacja już jest gotowa, dlatego zjedzcie i bawcie się dobrze. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę i do szybkiego zobaczenia. Pa, pa!
Black cats and goblins on Halloween night. Trick or treat!